Cześć, to jest Lepismium floribundum. Nazwa oznacza, że obficie kwitnie i faktycznie te pierwsze fotki, które tutaj pokazywane są, to zrobiłam w lutym tego roku, a mamy już prawie połowę września i nadal pojawiają się pąki. Co ciekawe, te, te pędy, które teraz widzicie, były najbardziej obsypane pąkami, kwiatami. Natomiast te dwa również miały kilka kwiatków, ale nie aż tak dużo. Ja trzymam tą roślinę w domu. W sumie nie wystawiałam ją na, na zewnątrz latem. Może mo-, powinnam, bo może by było jeszcze ich więcej. I te pędy, które najbardziej były obsypane kwiatami, to są y, z dala od południowo-wschodniego okna. Natomiast te, które były bliżej, tak jak mówiłam, nie miały aż y, tylu, tyle kwiatów. Podlewam regularnie w ciągu sezonu, natomiast zimą może raz tak na miesiąc. I w pokoju wtedy zimą jest chłodniejsze, chłodniejsza temperatura, bowiem okno jest lekko uchylone i kaloryfer zakręcony. Jeśli chodzi o podłoże, to, to moja mieszanka kory, piasku, żwirku, trochę ziemi i perlitu bądź pumeksu, bądź tego i tego. Również w czasie sezonu, może tak z trzy cztery razy podałam odżywkę, a jaką to znajdziecie we filmiku, który już wcześniej zrobiłam. Jeżeli wydaje Wam się, że przypomina Wam ten kaktus jakiś inny, to pewnie Lepismium cruciforum. Oba pochodzą z Brazylii, natomiast to lepismium, które teraz widzicie, ma większe zazwyczaj pędy oraz kwiatki są również większe w porównaniu do tych cruciforum. Zresztą już we wcześniejszym filmiku o e, moich kaktusach epifitycznych zrobiłam porównanie, także znajdziecie dwa odnośniki, bo były dwie części tego filmu. Jeśli chodzi o rozmnażanie, to wystarczy wziąć taki pęd, włożyć do suchej ziemi, od czasu do czasu ją spryskiwać, bo oczywiście czekamy, aż się wytworzą korzenie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten
Pozdrawiam. Na razie, pa!